Sylwestrowe wydanie newsów z ramienia metal news kropka p l melduje się Halkile. Zapraszam. Skład Bring Me The Horizon właśnie uszczuplił się o klawiszowca. Informację podano dwudziestego drugiego grudnia na social mediach zespołu, z której wynika, że panowie rozstają się w zgodzie. Bring Me The Horizon zdecydowało się rozstać z Jordanem Fishem. Chcemy podziękować mu za muzyczną podróż, którą z nami odbył i życzymy mu powodzenia w przyszłości. My tymczasem w dalszym ciągu kontynuujemy pracę nad nowym albumem Next Gen i nową muzyką, którą wydamy już wkrótce. Do zobaczenia na styczniowej trasie po Wielkiej Brytanii. Do oświadczenia odniósł się także sam zainteresowany. Jestem naprawdę wdzięczny za te jedenaście lat spędzonych w zespole i niezwykle dumny ze wszystkiego, co wspólnie osiągnęliśmy. Nie mogę się doczekać, aż usłyszę, co chłopaki zrobią dalej i życzę im samych sukcesów w przyszłości. Ale jednocześnie jestem też podekscytowany, że mogę rozpocząć nowy rozdział w mojej muzycznej karierze. Byli członkowie Sons of Apollo założyli kolejną supergrupę. Dwa miesiące temu Sons of Apollo zakończyli działalność, ale niektórzy członkowie tej grupy długo osobno nie wytrzymali i razem powołali projekt Whom Gods Destroy. Prowodyrami są Derek Sherinian oraz Ron Thal, który tak opowiada o nowym zespole. Derek i ja zaczęliśmy pisać tę muzykę w dwa tysiące dwudziestym roku. Chwilę później dołączył do nas Dino, a później Jas i Bruno. Dzieliliśmy się pomysłami, razem budowaliśmy i modyfikowaliśmy utwory, aż w końcu w czerwcu tego roku album został ukończony. Wszystkie przygotowane przez nas wcześniej utwory przeszły wiele zmian i rozwinęły się. Zdecydowanie usłyszeć można w nich, co każdy z członków zespołu wniósł do ich brzmienia. Po zsumowaniu tego wszystkiego wyszła nam bardzo fajna mieszanka melodii i ciężkiego, intensywnego progowego grania. Znam Dino od kilku lat, kiedy nagraliśmy już wspólnie jeden utwór i od tamtego czasu wiedziałem już, że jego głos jest magiczny. Gość jest jednym z najlepszych wokalistów na świecie, a Bruno i Jas są po prostu przerażająco dobrzy. Nie ma chyba rzeczy, której nie byliby w stanie zagrać. Fani kawaii metalu mogą zacierać ręce, gdyż w Polsce zagra Baby Metal. Pionierki gatunku wzbudzającego pogardę purystów wystąpią na letniej scenie warszawskiej Progresji, tym samym promując swój najnowszy album The Other One. Bilety w pierwszej puli sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, przedsprzedaż dwieście dziewiętnaście i w dniu koncertu dwieście czterdzieści. Do każdej ceny należy doliczyć dziesięć dziewięćdziesiąt pięć opłaty serwisowej, a organizatorem jest Knockout Productions. A teraz chwila dla partnera kanału. WiniaryBookings to projekt powstały w dwa tysiące dwunastym roku, który wyrósł z hobby dwóch przyjaciół. Do dziś z organizacji małych klubowych koncertów urósł do rangi jednego z najpoważniejszych graczy na polskim rynku. Jak sami mówią, tylko w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku uda im się zorganizować około dwustu koncertów w piętnastu miastach Polski z dostępem do największych obiektów koncertowych. Specjalnością WiniaryBookings jest szeroko rozumiane ciężkie gitarowe granie, jednak to drużyna różnorodna i nie zamyka się na inne gatunki, więc Wielbiciele elektroniki, popu, rapu czy folku na pewno znajdą coś dla siebie. Jeszcze kilka koncertów, jakie organizują. dziewiątego marca do warszawskiej Hydrozagadki zawitają Workings, Winterstorm oraz Dragony. Bilety około sto dwadzieścia cztery złote. Następnie dwudziestego dziewiątego marca poznańskie Dwa Progi ugoszczą Terror wraz z Nasty oraz Dying Wish. Pierwsza pula biletów to niecałe sto czterdzieści złotych, druga zaś niecałe sto pięćdziesiąt. I niecały miesiąc później, bo dwudziestego czwartego kwietnia również w dwóch progach zagrają Nanowar of Steel, na których bilety są dostępne w drugiej puli za niecałe sto dwadzieścia złotych. Chcielibyście zobaczyć Skid Row w oryginalnym składzie? No to nie jesteście sami, bo również Sebastian Bach chętnie wystąpiłby z byłymi kolegami z zespołu, o czym zresztą sam mówi. Naprawdę uważam, że może kiedyś do siebie wrócimy. Sądzę, że głównym powodem, przez który do tego jeszcze nie doszło, są sprawy czysto biznesowe. Nie byłem z nimi w jednym pokoju od dziewięćdziesiątego szóstego roku i nie mam nic do nich od tego właśnie roku. Szczerze mówiąc, to średnio w ogóle pamiętam cały dziewięćdziesiąty szósty. Wydaje mi się więc, że jeśli wpadniemy razem na dobre rozwiązanie tej biznesowej sytuacji, to nie widzę innego problemu, który mógłby stanąć nam na drodze. Powiem ci nawet, że wydałem niedawno swój nowy singiel What Do I Got To Lose i na perkusji gra w nim nikt inny jak Rob Affuso, czyli perkusista z klasycznego składu Skid Row. Nie wiem jak wy, ale ja chętnie bym posłuchał repertuaru ze Slave to the Grind na żywo z Bachem w roli wokalisty. Possessed planują rozpocząć pracę nad nowym albumem w przyszłym roku. Więcej na temat krążka może powiedzieć Jeff Becerra. Jestem teraz w trakcie pisania materiału na nowy album. Ta płyta powinna ukazać się już dawno temu, ale pandemia zatrzymała nas tak jak wszystkich innych. Kończę teraz tworzyć teksty, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym powinniśmy zabrać się za nagrywanie. Rozmawiałem już na ten temat z Japem z Nuclear Blast i ustaliliśmy, że stworzymy coś w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Współpracowałem też ostatnio z Kragenem Lumem, również z Nuclear Blast i członkami zespołu Heathen. Planuję ustalić dokładną datę wydania płyty jak najszybciej. Oczywiście nigdy nie wiadomo, co się wydarzy, ale moim zdaniem lepiej kuć żelazo, póki jest gorące. I jak na razie album ten zapowiada się na coś kompletnie innego. Mam nadzieję, że ludzie będą się cieszyć nim w inny sposób, aniżeli z każdej z naszych poprzednich płyt. Nie jest mi obce robienie czegokolwiek w inny sposób. Wiecie, co denerwuje Maxa Cavalerę w tworzeniu muzyki? Można pomyśleć, że taki weteran sceny uwielbia to, co robi, jednak jak każda praca, także i ta ma elementy, które z czasem mogą przestać odpowiadać. Nienawidzę pisania tekstów, nigdy tego nie lubiłem. To jak praca domowa. Lubię riffy, jestem gitarzystą, mogę spędzać godziny z gitarą, czuję się wtedy świetnie, ale pisanie tekstów jest torturą, choć rodzą się z tego dobre rzeczy. Na przestrzeni lat stałem się nieco bardziej upolityczniony, świadomy świata, zacząłem robić bardziej polityczne płyty jak Chaos A D, Roots, płyty Soulfly, ale nie lubię tego robić, to dla mnie mordęga, choć podoba mi się, gdy słyszę, jak tłum śpiewa tekst. Ale moją ulubioną rzeczą są riffy. Pełni cię rozumiem, Max, i łączę się z tobą w bólu. Na koniec słodko-gorzka informacja. dwudziestego Grudnia sześćdziesiąte urodziny obchodził człowiek od pozwów i przez wielu postrzegany jako niekwestionowany mistrz perkusji Lars Ulrich. Złośliwości na bok, bo trzeba przyznać, że jest menadżerem najwyższej klasy. Jednak te okrągłe urodziny nie były tak wesołe, jakby mógł sobie tego życzyć, gdyż dwudziestego grudnia w wieku dziewięćdziesięciu pięciu lat zmarł jego ojciec Torben. I trzeba przyznać, że dożył pięknego wieku. Rok się kończy, a wraz z nim pewien etap przygody MetalNews na YouTubie. W imieniu redakcji, ale także swoim, chciałbym wam podziękować za to, jak od kwietnia nasza społeczność na tej platformie rosła. Dzięki za wasze suby, lajki, komentarze, te przychylne oraz krytyczne, ale nadchodzi taki czas, że niestety coś musi się skończyć. Tym samym ogłaszam, że nasze trzydzieste pierwsze cotygodniowe spotkanie będzie ostatnim. Ale...